I witajcie.
Witajcie.
Wita Was Maria Migiel.
I Paweł Migiel.
O, witamy Was serdecznie i pozdrawiamy Was 21. Dziś mamy jaki dzień? Dziś mamy środę.
Środę.
W środę. Pozdrawiamy Was z okolic Krakowa. Do zobaczenia później. Pa, pa.
Pa, pa.
I witamy Was z powrotem. Jesteśmy. A więc pierwsze czytanie dziś z Księgi Wyjścia. Synowie Izraela wyruszyli z Elim. Przybyło zaś całe zgromadzenie Izraelitów na pustynię Sin, położoną między Elim a Synajem. 15 dnia drugiego miesiąca od ich wyjścia z ziemi egipskiej. I zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie Izraelitów przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Izraelici mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzie zasiadaliśmy przed garnkami mięsa, jadaliśmy chleb do syta. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem zamorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba, jak deszcz, i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Lecz szóstego dnia zrobią zapas tego, co przyniosą, a będzie to podwójna ilość tego, co będzie zbierać codziennie. Mojżesz rzekł do Aarona: powiedz całemu zgromadzeniu Izraelitów, przybliżcie się do Pana, gdyż słyszał wasze szemrania. Gdy Aaron przemawiał do całego zgromadzenia Izraelitów, spojrzeli ku pustyni i ukazała się im w obłoku chwała Pana. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowami: słyszałem szemranie Izraelitów. Powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się warstwa rosy uniosła ku górze, wówczas na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron <clears throat> na ziemi. Na widok tego Izraelici pytali się wzajemnie, co to jest, gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy powiedział do nich Mojżesz: to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. To jest chleb, który daje wam Pan na pokarm, który daje wam Bóg na pokarm.
Moi drodzy, jak czytam dziś to czytanie, to przychodzi mi do głowy taka refleksja, a mianowicie to, co cały czas chodzi w tej naszej wierze, przynajmniej w mojej, o relację z Panem Bogiem. Jaką ja mam relację z Panem Bogiem? Jaką mamy relację z Panem Bogiem? Zobaczmy, jaką relację z Panem Bogiem ma lud wyprowadzony z niewoli. Szemrze. Zobaczmy na relację ludu, a relację Mojżesza z Panem Bogiem. I to może być, kochani, tak w naszym życiu też, że my też właśnie tak szemrzemy, non-stop nam czegoś brakuje, non-stop nam jest mało, tu by przydało się więcej, tam by się przydało więcej, a nie widzimy tego, że to, co mamy, syci nas, nasze pragnienia, nasz głód, nasze potrzeby, że mamy dach nad głową, że mamy co jeść, mamy się w co ubrać, kochani. O to wszystko Bóg się troszczy, no nie, Marysiu? O to wszystko. A my tak często właśnie możemy szemrać. I zobaczmy, mi przychodzi taka ta refleksja, o której wspomniałem przed chwilą, tej relacji z Panem Bogiem. Zobaczmy, jaką relację ma Mojżesz. Mojżesz rozmawia z Panem Bogiem. Pokaż mi swoją chwałę, mówi do Boga. Któż taką relację ma jak Mojżesz? Czy moja relacja tak wygląda jak Mojżesza? Że Mojżesz pyta Pana Boga, jakie jest twoje imię? Kłóci się z nim. W ten sposób rozmawia z Panem Bogiem. Pokazuje się, ukazuje się Mojżeszowi. Bóg prawdziwie z Mojżeszem rozmawia i traktuje go jako przyjaciela. Zobaczmy, mówi mu mój przyjacielu. Bóg do Mojżesza mówi przyjaciel. A jaką relację właśnie ma ten lud, który został uwolniony z tej niewoli? Zobaczmy, oni mają wtedy relację z Panem Bogiem, gdy widzą cuda, gdy widzą znaki, gdy jest im dobrze. Wtedy oddają Bogu pokłon, tak? Jak pamiętamy, czytaliśmy jak <clears throat> parę dni temu, wczoraj czy przedwczoraj, jak Pan Bóg wyprowadzał ich z tej ziemi egipskiej, z domu niewoli, jak mieli przejść przez to Morze Czerwone, to już szemrali. Teraz pomrzemy, teraz nas zabiją, teraz faraon nas ściga. Zobaczmy, jak zobaczyli znów cud, że Bóg <clears throat> rozstąpiły się wody, to wczoraj było, rozstąpiły się wody, no nie, morza, to wtedy chwalili Pana, uwielbiali Pana Boga, że ocalił ich życie, że wyniszczył Egipcjan i tak dalej, i tak dalej. Tak samo dziś mamy ten przykład. Szemrzą. Mówią do Mojżesza, przecież lepiej nam było u Faraona, bo nam dawali mięso, bo nam dawali Całe jedzenie, picie i tak czytamy tak. Obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzie zasiadaliśmy przed garnkami mięsa i jadaliśmy chleb dosyta. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem zamorzyć całą tę rzeszę. Zobaczmy, znów jest szemranie, znów jest szemranie. I znów co robi Bóg? Zsyła im mannę. Zsyła im chleb. I oni mają właśnie taką relację z Panem Bogiem. Mają relację wtedy, kiedy widzą cuda, kiedy widzą jakieś wow. I kochani, to jest, tak mi się wydaje, dla nas też przestroga, dla naszej ewangelizacji, dla naszego życia, dla naszej relacji z Panem Bogiem, żebyśmy nie gonili za tymi takimi tylko tymi cudami, bo cud dzieje się każdego dnia. Cudem jesteś ty, bracie i siostro, cudem jest Marysia, ja jestem cudem, każdy z nas jest cudem, bo jesteśmy dziećmi Bożymi, a więc Bóg stwarza cuda. My jesteśmy stworzeni przez Pana Boga, więc jesteśmy cudem. Więc ty, bracie i siostro, może dziś ci jest jakoś niewygodnie, może ci jest niedobrze, ale ty jesteś cudem. To jest właśnie ten cud, największy cud. Jesteś dziełem, arcydziełem rąk Boga. I możemy mieć właśnie taką relację, że możemy właśnie biegać za takimi cudami, możemy biegać też za charyzmatykami, za takimi, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Ja nie chcę powiedzieć, że msze z tym nabożeństwem o uzdrowieniu, uwolnienie są złe, są dobre, ale bardzo często ludzie właśnie biegają za takim, nie chcę mówić to brzydko, jakimś show, ale często to tak jest, że coś się tam dzieje, coś się tam wydarzy, tam komuś coś się stało, tam ktoś został uzdrowiony, tam ktoś został nawrócony. To jest wszystko potrzebne, kochani. Takie wow, taki cud jest potrzebny też w naszym życiu, w naszym nawróceniu, ale by to nie było puste, byśmy tylko za tym nie biegali, by się to nasza relacja z Bogiem nie kończyła właśnie tylko na takich modlitwach o uzdrowienie, tylko na rekolekcjach, tylko na spotkaniach z charyzmatykami i tak dalej, i tak dalej. By nasza relacja była głęboka, taką jak miał Mojżesz z Panem Bogiem, gdzie wchodził do tego namiotu spotkania i tam się z nim spotykał, tam z nim rozmawiał. No i o taką relację my powinniśmy zabiegać. Nie o taką jak ten lud, który non-stop szemrze. I tak często może być właśnie w naszym życiu. I warto sobie dziś zadać pytanie, czy mam taką relację i tak relację buduję jak Mojżesz z Panem Bogiem, czy może taką relację właśnie jak ten lud izraelski, który został wyprowadzony z tej niewoli. I tu warto sobie zadać pytanie. Nie wiem, jak ty, Marysiu, myślisz o tym. Co?
Jaką relację się powinno mieć z Panem Bogiem?
No, tak jak z innym człowiekiem, na przykład z przyjacielem.
No tak. No właśnie, to możesz powiedzieć to. No. Jaką? Taką jak z drugim człowiekiem, jak z przyjacielem, Marysia mówi. No właśnie, taką relację myśmy powinni mieć z Panem Bogiem. Nie taką relację, że jak jest nam dobrze, no nie, to wtedy to są nasi przyjaciele. I tak często jest, to jest nawet to przysłowie, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, no nie? I to jest prawda, nie? I często później się okazuje, że my nie mamy przyjaciół. I powiem wam szczerze, myśmy nawet parę dni temu, no nie? Mówili o przyjaciołach, nie?
Mhm.
I tak się zastanawialiśmy, ilu mamy przyjaciół. I ciężko, kochani, jest policzyć na jednej ręce, no nie? Na pięciu palcach. Ciężko jest policzyć prawdziwych przyjaciół. Nie mówimy tu o koleżeństwie, tylko o prawdziwych przyjaciołach. I to jest ważne, byśmy tą relację właśnie budowali intymną, taką z Panem Bogiem, która będzie mocną tą relacją, która będzie relacją ożywiającą, uzdrawiającą, nawracającą, przemieniającą, a nie tylko relacją wtedy, jak nam coś potrzeba, to do Boga. Jak trwoga, to do Boga i zrób Boże taki cud i znów za chwilę możemy o tym zapomnieć. Dobrze, i psalm dzisiejszy. <clears throat> Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Na próbę wystawili w sercach swoich Boga, żądając strawy dla swego łakomstwa. Mówili przeciw Bogu, czyż Bóg potrafi stół zastawić na pustyni? On z góry wydał rozkaz, chmurom i bramę z nieba otworzył, jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Spożywał człowiek chleb aniołów, Bóg zesłał im pokarm do syta. Wzbudził na niebie wiatr od wschodu, mocą swą przywiódł wiatr południowy i zesłał na nich mięso jak chmurę pyłu, ptaki skrzydlate jak morski piasek. Sprawił, że pospadały na ich obóz dokoła ich namiotów. Zobaczmy, kochani, jak czytamy nawet ten psalm już w pierwszej zwrotce, na próbę wystawiali w sercach swoich Boga. O tym mówiliśmy przed chwilą. To jest właśnie to szemranie, to jest wystawianie Pana Boga na próbę. To zrób mi to, jak jesteś, Boże, taki, to zrób mi tamto, to ja chcę mieć więcej tego, chcę mieć więcej tamtego. Żądając strawy dla swego łakomstwa. Zobaczmy, oni wcale nie byli głodni. Oni wcale nie byli głodni, tylko byli łakomi. Oni chcieli jeszcze więcej. Tam Bóg też w tym dziś, jak czytamy z Josami, to dał im też do tego jakby takie przynaglenie, że mają zbierać tyle, ile jest potrzeba na ten dzień następny, tak? Nie, żeby nie zbierali za dużo, tylko w sobotę by zbierali, szóstego dnia by zbierali na ten dzień święty, by wtedy nie zbierać, na te 2 dni. I kochani, To właśnie to często my jesteśmy właśnie łakomi, jesteśmy pazerni, pyszni jesteśmy i chcemy więcej, więcej, więcej. To nas często może zgubić. I możemy właśnie mówić przeciw Bogu, czy Bóg potrafi stół zastawiać na pustyni? I tak możemy dziś, tak możesz ty, bracie, siostry, tak mogę ja dziś pytać do Boga, potrafisz, Panie Boże, to, potrafisz tamto? Zobaczmy, jak dzisiaj dużo ludzi, tych, którzy są antynastawieni do nas, antynastawieni do Pana Boga, którzy wyrzucają Pana Boga ze swojego życia, jak właśnie często takie pytania zadają. Czyż Ty, Boże, potrafisz zrobić to i to? Czy potrafisz uleczyć? To dlaczego ci ludzie umierają? Dlaczego dzieci mają umierają? Dlaczego ludzie giną? Dlaczego wojny? I tak dalej, i tak dalej. To są właśnie takie pytania dziś stawiane przez nas Panu Bogu. On z góry wydał rozkaz chmurom i bramę z nieba otworzył. Jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Zobaczmy dalej, czytamy ten pokarm aniołów. I ten pokarm aniołów, kochani, dziś możemy spożywać, będąc na Eucharystii. To jest właśnie ten pokarm niebieski. To jest ta manna z nieba, którą Bóg dziś zsyła. To jest największy i najwspanialszy pokarm, jaki Bóg dał swojego Syna pod postacią chleba i wina. To jest ta manna, którą możemy jeść i którą możemy się sycić i która nas umacnia w tej naszej drodze. Także Bóg wie, że jesteśmy głodni i On daje nam to, co w danej chwili jest nam potrzebne i co potrzebujemy. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto znajdzie, będzie żył na wieki. No właśnie, ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Czy znalazłem Słowo Boże? Czy żyję tym Słowem Bożym? Czy żyję tym Słowem Bożym, które Bóg daje mi, które daje dla mnie? I słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chcesz przeczytać? Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele o przypowieściach tymi słowami. Oto siewca. Wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, naleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. I kochani, tą Ewangelię już W ciągu tego minionego roku ponad już przerabialiśmy, już mówiliśmy o nim. Warto sobie dziś zadać pytanie, jaką jestem glebą? Czy może jestem tą drogą, czy może jestem tą glebą z cierniami, czy może właśnie jestem tą glebą żyzną, która chce wydawać ten plon, która chce wydawać plon stukrotny, trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny. Jaką jestem glebą? Jaką jestem glebą w tym wydawaniu owoców? I czy to słowo, które Bóg, które Jezus zasiał w moim sercu, które chce zasiać w moim sercu, czy wydaje owoc? Bo tu właśnie o to chodzi. By nie tylko czytać i nic z tym nie robić, tylko by żyć tym słowem, karmić się i dzielić się, by wydawać właśnie ten owoc. A więc tu jesteśmy wezwani, kochani, do ewangelizacji, do ewangelizacji. I tu właśnie sobie można zadać to pytanie, jaką jestem glebą? I mi tutaj też przychodzi takie właśnie to powiązanie z tym pierwszym czytaniem, nie? Jaką mam relację? Właśnie o tą relację cały czas chodzi. Czy taką jak Mojżesz, a więc jestem tą glebą żyzną, czy może taką jak ten lud izraelski, który może być właśnie tą drogą, może być tą glebą z cierniami, z tymi chwastami i tak dalej, i tak dalej. I może właśnie szemrać i narzekać. Więc prośmy dziś Ducha Świętego o to, byśmy prawdziwie umieli przyjąć to Słowo Boże, to ziarno, które Jezus, które Bóg chce zasiać w naszym sercu, tą mannę, którą chce, by ona się pomnażała, by wydawała owoc stukrotny, sześćdziesięciokrotny, trzydziestokrotny. Byśmy mogli żyć, kochani, na wieki, bo to jest właśnie ten pokarm, Słowo Boże, to jest pokarm dla nas na życie wieczne. I Pan Jezus mówi, nie każdym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pada z ust moich. Więc, kochani, każde słowo, każda kropka, każdy przecinek w Piśmie Świętym ma znaczenie i my możemy nim żyć i powinniśmy nim żyć i dzielić się z innymi. Prośmy o to Ducha Świętego, nie? O to, byśmy żyli Słowem Bożym, co? Bo Słowo Boże uzdrawia, co? Bo Słowo Boże ma moc, tak?
Tak.
No. Może jakiś chcesz cud opowiedzieć?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam. Ale Marysia <clears throat> jest świadkiem cudów i sama te cuda otrzymuje od Pana Boga, tak? No. No. I to jest mój właśnie cud, moja Marysia, <laughs> bo Aneczka została z mamą i Mikołajek i oczywiście mamusia też. A więc pozdrawiamy mamę, Anię i Mikołaja i pozdrawiamy wszystkich Szawło, Pawłów, słuchaczy <laughs> i zapraszamy do tego, byście Zasubskrybowali mój kanał. <laughs> Śmiejesz się?
Zasubskrybowali.
Zasubskrybowali mój kanał, nasz kanał na YouTube. Pozdrawiamy Was serdecznie z Panem Bogiem i nie śmiej się z taty. <laughs> Trzymajcie się, papa.
Do zobaczenia.
Wiele radości i miłości. Pa.